To ma być opowieść o Crown, to co na głowie, i o historii miłosnej rodziny, monarchicznej, królewskiej, stąd ta biżuteria i trochę uczuć Teosieńku. To nie jest korona zwykła, tylko to jest korona składana. Tak, jestem poddaną, a tak jestem księżniczką. Tę koronę księżniczką Manuelą Sepleniącą, a to był Teoś pierwszy, wspaniały, jedyny. Tę koronę Barbie Polcia też nosiła, bo cała rodzina jest królewska, parę dni temu i poszła w niej do naszego ośrodka zdrowia, do lekarza pracy, chcąc wyrobić sobie prawo jazdy. I pan doktor, widząc ją, nie zadał pytania o wzrok, słuch, jakieś predyspozycje psychiczne, tylko zapytał zupełnie poważnie, na prawo jazdy można zdawać mając 18 lat, czy z własnej, nieprzymuszonej woli to robi. Takie pytania zadaje się przy ołtarzu, nawet księżniczkom chyba. Chyba że pan doktor pomylił tira z tirówką. Ten sezon Crown skojarzył się mi bardzo z Faworytami, moją książką o księżniczkach. Opisałam tam prawdziwie istniejącą Gnojną Górę, usypaną z kup warszawiaków, taki monument, który był oglądany przez okno Zamku Warszawskiego przez króla. Natomiast oglądając Crown, zastanawiam się, czy rodzina królewska brytyjska, oczywiście nie ogląda takiej Gnojnej Góry, ale czy sama nie żyje na Gnojnej Górze. Bo to, co widzimy, zastanawiamy się, po co? Po co tak torturować siebie i innych monarchią, którą można by tak ładnie złożyć, włożyć do pudełeczka i oddać historii. Przecież mogliby sprzedać parę tych zamków i żyć bez pieniędzy podatnika jak normalni ludzie. Reprezentowaliby tylko siebie, a nie monarchię brytyjską. To jest coś takiego jak posługiwanie się monetami waluty, która nie istnieje. Albo podróż balonem, który już nigdy nie wyląduje, poleciał tak wysoko, tak jak oni są daleko, przynajmniej królowa od swoich poddanych, i zostaje wdychanie helu na tej wysokości i tym helem się mówi dziwne rzeczy do poddanych i samych siebie. W tych odcinkach zastanawiamy się, czy oni są normalni, czy oni są pojebani kompletnie. Oczywiście scenarzyści, przewidując to, włożyli fantastyczny odcinek rozwiewający nasze wątpliwości. W tym odcinku pokazana jest gałąź dynastii odcięta z powodów genetycznych. W tej części rodziny występował gen powodujący zaburzenia rozwoju.
Dotknęła ta choroba dziewczynki, które umieszczono w zakładach opieki specjalnej, ogłaszając po jakimś czasie, że umarły, co nie było prawdą, po prostu taka zasłona wstydu. W związku z czym ta rodzina nie ma skazy genetycznej, która by pchała do tego typu zachowań. To ich na własne życzenie, to co się z nimi dzieje. Jest to rodzina dosyć nudna, mieszczańska, gdyby nie te pałace i tytuły. Ich główną rozrywką, z tego co pokazano, to albo jest ogród księcia Karola, bardzo pięknie ekologicznie, ale ja myślę, że z nudów, no bo tam siedział w tym zamku i nie miał co robić, wokół były ogrody, albo zabijanie zwierząt. Nie daję jako przykład też szemranej rodziny z Monako, Grimaldi, gdzie księżniczka Charlotta skończyła filozofię na Sorbonie i bardzo młoda osoba, wykształcona i organizuje za te swoje odziedziczone pieniądze sympozja filozoficzne dla swoich poddanych i elity intelektualnej świata Europy. W tej rodzinie tego nie ma. Ten sezon jest o tyle ciekawy, że jest już pełnia mitu i żadna z postaci kobiecych nie jest przedstawiona jako czarny charakter. Nie wykorzystano tych typowych cech, które poniżają kobiety. Nawet czarny zdawałoby się charakter, no bo kochanka, ta wiedźma starsza od Diany, nie tak piękna, nie tak urocza, Camilla Parker Bowles wygłasza bardzo mądre, terapeutyczne teksty. Jedynym czarnym charakterem w tym kręgu, tak czarnym jak jego garnitur, jest książę Karol. I słusznie. Każdy z tych odcinków kosztował miliony dolarów i oni tak grają jak miliony dolarów i wyglądają. Natomiast Diana, jej cechą charakterystyczną w tym sezonie, oprócz sarniego spojrzenia pięknego, jest przekrzywianie głowy w jedną stronę. Madame Thatcher, grana przez Anderson lepiej według mnie niż zrobiła to w biograficznym filmie Meryl Streep o Madame Thatcher, przekrzywa głowę w drugą stronę. Tak i tak. Korona zostaje na swoim miejscu, bo o tym jest ten serial. O koronie. Próbuję wyłączyć mój komputer, ale nie mam służby. Muszę zrobić to sama, dosyć nieudolnie.